Hej, cześć, witajcie, witam was w nowej serii Brick News. Zapraszam do oglądania. Na początku chciałbym jeszcze powiedzieć, że ten kanał powraca, tak samo jak powrócił kanał o, fantasy- o fantastyce, do którego macie też linka w opisie, więc też tam serdecznie zapraszam. No i co? Przejdźmy już do naszych newsów. LEGO Hidden Side oficjalnie odchodzi jeszcze w grudniu tego roku, co, co oznacza, że zestawy z tej serii znikną z oferty sklepów. Jest to bardzo smutna informacja dla fanów LEGO, jak i fanów tej serii. Gdy seria weszła na polski rynek, była czymś zupełnie nowym, w końcu do zabawy. Z LEGO wykorzystywaliśmy aplikację, dzięki której łapaliśmy wirtualne duchy. Jednak po pewnym czasie seria zaczęła się wszystkim nudzić. Był nawet serial animowany, ale odcinki były bardzo krótkie i wychodziły nieregularnie na, na kanale LEGO na YouTubie. Po prostu ta seria zbytnio nie wyszła. Ale przejdźmy już do bardziej weselszych newsów. Także powstanie nowa seria LEGO o nazwie Lego Art. Ma się ona ukazać pierwszego sierpnia tego roku. Sety te to obrazki wykonane w technice mozaikowej, czy inaczej pixel artowej, z klocków LEGO. W każdym zestawie są do złożenia trzy obrazki. Do wyboru mamy motyw Ironmana, Marilyn Monroe, Andy'ego Warhola, czy zespołu The Beatles i Star Wars. Te zestawy wyjdą we wrześniu tego roku i będą kosztowały sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. W przeliczeniu na złotówki to będzie jakieś czterysta pięćdziesiąt złotych. Przejdźmy do kolejnego newsa. Na stronie LEGO Ideas projekt o nazwie Gwiaździsta Noc Vincenta van Gogha, stworzony przez Lego Trumana, zdobył dziesięć tysięcy supporterów, czyli takich polubień. Konstrukcja to trójwymiarowy obraz kultowego już obrazu Gwiaździsta Noc wraz z figurką Van Gogha, a raczej minifigurką Vincenta van Gogha. I składa się ona z tysiąca pięciuset pięćdziesięciu dwóch elementów. Oczywiście konstrukcja, nie minifigurka. Ten projekt jest po prostu świetny. Chciałbym ten projekt zobaczyć jako pełnoprawny zestaw. Bardzo możliwe, bo jak mówiłem wcześniej, zdobył on dziesięć tysięcy polubień. Na kanale LEGO na YouTubie został opublikowany film, w którym to prezentują nowy zestaw z figurkami myszki Miki i myszki Mini wraz z akcesoriami związanymi z nimi. Zestaw prezentuje się bardzo fajnie, figurki też prezentują się świetnie. Najbardziej podoba mi się ten album fotograficzny, który może być no niezłą gratką po prostu dla fanów myszki Miki. Na razie zestaw możemy zamówić w preorderze na stronie LEGO.
Jeśli zestaw wyjdzie i będzie w jakiejś fajnej, okazyjnej cenie, to myślę, że zakupię taki set, bo fajnie będzie się po prostu prezentował na półce. I to jest wszystko w naszych Brick Newsach. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeśli odcinek Ci się spodobał i podoba Ci się moja twórczość, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Kanał, jak widzicie, się ożywił. Czekajcie na kolejne odcinki. No i cześć, pa!